Witam serdecznie w kolejnym z odcinków testowania na tapecie. Dzisiaj wybrałam do testów Mancerę. Mam taką próbkę AoudCafe. Hmm, dość mocny zapach z tego, co czuję. Popsikam sobie już nadgarstki. Ale sika ten spray. Oud jest wyczuwalny. Jeżeli ktoś mnie zna, jeżeli ktoś mnie ogląda od dłuższego czasu, to wie, że ja za oudem nie przepadam. Natomiast tutaj jest on nie tak fizjologiczny. Nie chcę być dosłowna zbyt. Bardziej jest przykryty jakby tym aromatem kawy. Tak, suche ziarna kawy, wręcz takie już przemielone. Ale oud jest wyczuwalny w dalszym ciągu i nie wiem, czy właśnie do końca mi to odpowiada, że mógłby być trochę mniej wyczuwalny jak dla mnie, ale, ale jest to ciekawy zapach, zobaczymy, jak się będzie dalej rozwijał. Na twarzy, jeżeli chodzi o pielęgnację, mam już olejek różany Bielenda, bardzo lubię go stosować pod podkład. Na to nałożyłam sobie taki oto, taką bazę matująco wygładzającą Perfect Skin Bell. To jest dostępna baza w Biedronce, nie wiem czy nadal, ale chyba jeszcze tak. Na pewno pewnie też gdzieś przez internet. Jeżeli chodzi o podkład, który zaraz będę nakładać, to mam tutaj nowość, dla mnie nowość Yves Saint Laurent All Hours. Dzisiaj wybieram się na specjalną taką uroczystość, okazję. Moja bliska koleżanka otwiera salon kosmetyczny we Wrocławiu i właśnie zostałam zaproszona na otwarcie, więc chciałabym, żeby makijaż mi się utrzymał długo, był trwały, szybko się nie starł. Na wszelki wypadek, nie wiem czy trzeba, ale po, poszejkuję, że tak powiem, ten kolor. Ja mam kolor B trzydzieści, nazywa się on Almond. Nałożę go Beauty Blenderem, który już jest troszeczkę, trochę taki, no wiecie, popękany i w ogóle, ale jeszcze, że tak powiem, spełnia swoje zadanie, więc go używam. Widocznie pazury często w niego wbijałam, dlatego popękał. Nałożę sobie tutaj tak, nie wiem, trochę ścieka ten podkład, jest dość leisty, ale nie do końca. To nie jest jak woda, jak ten e, Dior Skin Air Nude, więc zobaczymy, jak będzie z kryciem. Ja już miałam co prawda próbkę tego, e, tego podkładu kiedyś i nawet z tego, co pamiętam, to mi odpowiadał, ale zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Kolor wydaje mi się, że dobrałam idealnie wręcz. No proszę, proszę, nawet nie muszę miksować e, z żadnym jaśniejszym odcieniem albo z, z nykserem, e, z nykserem, z mikserem z Nyxa.
Teraz oud bardziej wychodzi niż kawa niestety. Z tego zapachu już to czuję. Więc chyba nie do końca moja bajka, ale dla wielbicieli oudu, plus do tego jeszcze wielbicieli kawy, może być, ale jest to zapach taki suchy, wytrawny, mało słodki. Jest słodki, ale to nie jest ulep, tak bym go określiła. Jeżeli chodzi o podkład, to wygląda bardzo, bardzo naturalnie. No. Krycie, powiedziałabym, że średnie. No nie zakrywa tutaj tych przebarwień, które mam. Spróbuję dołożyć jeszcze trochę. A co, jak szaleć, to szaleć. Będzie dzisiaj tapeta na stojaszczy. Zastanawiam się, co na oko, że tak powiem, położyć. Coś ciekawego na pewno. Wiecie, otwarcie salonu kosmetycznego. No to coś tam trzeba zadziałać, żeby coś było widać, żeby to wyglądało ciekawie. <laughs> Mm, dobra. Mhm. No bardzo fajny, bardzo fajny podkład. No, jestem bardzo zadowolona. Myślałam, że to będzie taki cięższy troszeczkę w, e, kosmetyk, ale nie. On jest bardzo lekki i wygląda naturalnie. Naprawdę nie widać go bardzo na twarzy. Efektu maski też nie robi. Zresztą, hmm, no naprawdę jestem pod wrażeniem tego kosmetyku. Bardzo fajnie się sprawdza. Jeszcze mam nadzieję, że rzeczywiście All Hours się utrzyma, ale to się okaże. Mam taką nadzieję właśnie, że tak się stanie. Tu gdzie niegdzie jeszcze prześwitują mi przebarwienia, niestety. Tak więc będę musiała użyć mojego starego sposobu, w sensie po prostu Catrice Camouflage zero dwadzieścia kolor. Taka pasta gęsta, którą nałożę punktowo na moje właśnie takie niespodzianki tutaj przebijające. Bo ja mówię, jak mówiłam już pewnie wielokrotnie wcześniej, jak po prostu coś mi wyskakuje, to ja to muszę międlić, ja to muszę męczyć, dopóki właśnie nie, nie zrobi mi się potem przebarwienie. Także tak już mam, niestety ten typ tak ma. Pod oczy jakiś korektor nałożę, jeszcze nie wiem jaki. Ha, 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 ha. Myślę, że L'Oreal Infallible. Ja mam w kolorze trzysta dwadzieścia cztery Oatmeal. Także taki. Tu jakaś mucha mi lata, mnie wkurza. Tak to wygląda. Dość mocno kryjący korektor, trzeba to powiedzieć, i dość jasny odcień. Natomiast po rozblendowaniu, po nałożeniu małej ilości, no jestem w stanie uzyskać dość dobry efekt. Tutaj głównie lubię go nakładać w wewnętrzne kąciki i tak troszkę przeciągnąć. O, w ten sposób. Wezmę małą gąbeczkę Blend It, takie małe jajeczko, bardzo fajne, do którego się przyzwyczaiłam, a do którego nie byłam przekonana na początku. Także rozprowadzę sobie ten korektor.
Dobra. Tak by to mniej więcej się prezentowało, proszę Państwa. No i dobra, myślę, że wystarczy. Jeżeli chodzi o puder, to mój taki stary, dobry, sprawdzony kolega to, że tak powiem, ten oto puder, <laughs> który jest jak lustro, Guerlain. To jest kolor trzy Medium Les Violets, chyba tak. I tutaj wyjęłam ten puszek, bo, bo mnie wkurzał i po prostu przesypuję sobie tutaj odpowiednią ilość. Biorę pędzel z Hakuro, mój standardowy, taki puchacz wielki. I najpierw stempluję na twarzy, a później już omiatam. Bardzo fajny puder, też taki, no, no nie widać go, on ujednolica, daje trochę krycia jeszcze podkładowi i tak jakby bluruje trochę. Modne słowo blurować. Bluruje, wygładza. E, sprawia, że linie załamania skóry są mniej widoczne. Mm, dobra. Teraz przejdzie, przejdę do brwi i brwi powiedzmy, że już podkreślone.
Dobra, wrócę do Was.
Zrobiłam to za pomocą standardowej pomady z Wibo Dark Brown numer dwa. E, pędzelkiem Zoeva, tak jak zwykle, i przechodzę do cieni. Dzisiaj będą takie cienie Too Faced Natural Matte. To są tylko matowe cienie. Wybrałam takie dlatego, że chcę później e, nałożyć turbopigmenty z Glam Shopu, więc taką ramę oka, żeby zrobić, to myślę, że to jest najlepszy wybór. I powiem szczerze, na moim nadgarstku z kawy już niewiele co zostało, natomiast Aoud też, no też jakby trochę przycichł. On jest wyczuwalny, ale nie jest tak fizjologiczny, jak się bałam, że będzie, więc nie jest najgorzej. Biorę ten cień Less is More. Hmm, nie wiem, czy dzisiaj będzie less, raczej more, jeżeli chodzi o Glam Shop. Czyli ten tutaj taki mleczna czekolada i robię sobie kontur oka. Tak w załamanie go rozprowadzę. Bardzo fajna paleta cieni, właśnie taka na co dzień, jeżeli nie mamy dużo czasu rano wstając do pracy, jeżeli nie lubimy błysku, to jest to samowystarczalna paleta, bo jest tutaj i taki cień pod łuk brwiowy, i jest cień e, taki bardzo ciemny w zewnętrzny kącik, na środek powieki też coś jest jaśniejszego, więc myślę, że idealna paleta właśnie taka na co dzień dla osób lubiących maty. Bo tutaj nie znajdziemy żadnego błysku, tutaj czegoś takiego nie ma. Natomiast są bardzo dobrej jakości maty i z tego też tytułu ją bardzo polecam. Na dolną powiekę od razu też położę takim jajeczkiem spiczastym troszeczkę z Zoevy. Ten sam kolor, żeby połączyć dół z górą. O, w ten sposób.
I tak by to się prezentowało. Dzisiaj chcę troszkę zaszaleć właśnie z turbopigmentami, bo dlaczego nie? Myślę, że jest okazja ku temu bardzo dobra. Nawet zapach mi się podoba, zaczyna mi się podobać. Nie tak, że po prostu klękajcie narody i w ogóle wow, super, ale nie mam nic przeciwko niemu. Co już jest krokiem naprzód. I na pewno jest trwały. To trzeba przyznać. W ogóle Mancera mi się wydaje, że ma raczej te perfumy no takie bardzo trwałe. Hmm. Dobra, jeszcze troszkę dodam, bo to będzie raczej mocny makijaż oka, tak mi się wydaje. Przynajmniej w zamyśle. Jeszcze dodatkowo chcę dokleić, mam w planie doklejenie rzęs. Więc tutaj dolna powieka też musi być dość mocno zaznaczona, żeby zrównoważyć górę. Dobra. I jeszcze może poprawię trochę, rozetrę ten, to załamanie. I tak się zastanawiam, czy w zewnętrzny kącik czegoś nie położyć jeszcze. No, takimi kolistymi ruchami jeszcze zrobię. O. No i w zewnętrzny kącik chyba coś położę, przyciemnię sobie go. Wezmę sobie jakiś taki by się przydał też, hmm, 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 jaki tu pędzel użyć. To są właśnie problemy pierwszego świata. Ym, po prostu wezmę pędzelek z Anastazji Beverly Hills i tą częścią taką bardziej e, puchatą nałożę najciemniejszy z tej palety kolor Risky Biz. Nazwa też o czymś świadczy. To jest ten tutaj. Ten taki ciemny, ciemny, ciemny. Taki burgund, trochę bakłażan, nie wiem, bo to do końca brąz nie jest. On ma jakąś domieszkę taką. I nałożę sobie zewnętrzny kącik. Go troszkę wklepię. Także tak. No się dzisiaj wymaluję nieźle. Już dawno tak mocno się nie malowałam. Ostatnio do pracy cały czas rankami, tylko coś błyszczącego na całą ruchomą powiekę kładę, do tego tusz do rzęs i koniec, bo rano jestem po prostu na tyle nieprzytomna, że często nie mam jakby weny, nie mam ochoty na nic innego. A ten kolor dość ciekawy, tak wpada nawet, powiedziałabym, że trochę w jakiś taki fiolet ciemny. Hmm. Proszę, proszę, co my tu mamy? Jeszcze go dołożę, a co się będę szczypać? Dzisiaj mogę. Poszaleję. Jak mam taką posłuchę właśnie przez cały tydzień, nic nie, nie maluję, to później mam straszną ochotę właśnie coś wymalować takiego, no nie wiem, takiego mocnego, szalonego. Zewnętrzny kącik też przyciemnię tym samym y, cieniem, tu ten dolny tutaj, żeby połączyć te dwa kolory, z górę i dół, ale tylko zewnętrzny, nie będę za daleko jechać z tym ciemnym.
Mhm. No, dość mocno już myślę, że jest. Ale w sumie to tak chciałam dzisiaj. Chciałam mocniej. Dość tam z delikatnym makijażem oczu. Dzisiaj trzeba zaszaleć. Em, dobra, jeszcze może troszkę go porozcieram. Tutaj ten, ten... To załamanie powieki, bo coś mi się wydaje, że jeszcze za mało roztarte. Tutaj troszkę. Ten zewnętrzny kącik też muszę poprawić, ale jest nieźle. I dzisiaj, dzisiaj wyjątkowo, czy wyjątkowo, no po prostu użyję um, N Y Xa Glitter Primer. Y, jak go oczywiście znajdę, bo gdzieś tu jest w tym moim, um, no, bałaganku. O, jest tutaj. N Y X Glitter Primer pójdzie na środek powieki. Wiem, że nie trzeba przy turbopigmentach tego stosować, ale ja dzisiaj chcę naprawdę takie, wiecie, no takie tupnięcie, powiedziałabym. Takie mocne, stanowcze tupnięcie na oku. I teraz dylemat znowu pierwszego świata. Jaki kolor nałożyć z, z tych błysków pięknych, których mam już tyle, a dzisiaj zamówiłam kolejne. Po prostu takie moje guilty pleasure, wiecie. Yy, mam różową sukienkę. Więc, <laughs> więc <laughs> nałożę coś, co zupełnie nie pasuje do różowej sukienki, a mianowicie będzie to hmm, może taki kolor, taki różowo, różowy, połyskujący na ha, lalę nałożę. Kolor lala. To jest taki róż, wygląda w opakowaniu na róż, ale on się mieni na zielono. Nałożę to palcem. O kurcze, o kurczaki. Ludzie, patrzcie na to. To jest po prostu moc. Żadne Anastazje moim zdaniem, żadne tam, nie wiem, nawet Too Faced, no, chowa się przy Glam Shopie. To jest nasza rodzima produkcja i możemy być dumni. No coś pięknego, coś pięknego. E, dobra, na drugie oko też walnę, walnę ten N Y X Glitter Primer. A co sobie będę żałować? Raz się żyje. Te moje palce to nie są zbyt, ja nie wiem, niektóre dziewczyny potrafią palcami się malować, ja nie bardzo, bo nie są zbyt precyzyjne po prostu. I nieraz sobie robię kuku przez to, że używam palca, ale o, może teraz się uda trochę lepiej. Nie no, to, to jest po prostu, to jest sztos. Te cienie to jest sztos i naprawdę warto na nie wydać pieniądze. Jeden cień dwadzieścia pięć złotych, taki turbo pigment kosztuje. No nie jest to mało, jak za jeden cień.
Natomiast są tak piękne i robią taki efekt na, na oczach, że no jest to usprawiedliwione, no. A teraz jeszcze te najnowsze wyszły, jakieś takie multi, multikulti, nie multikulti, tylko takie no wielowymiarowe za pięćdziesiąt już parę złotych, więc to w ogóle podejrzewam, że to jest w ogóle odlot i, i, i tak dalej, więc pewnie prędzej czy później też kiedyś tam nabędę. Na razie się powstrzymałam jeszcze, bo nie znam jeszcze poprzednich, więc wiecie, muszę wypróbować jeszcze poprzednie. Coś na łączenie bym położyła. Ja myślę, że na połączenie położę tych cieni. Co ja mogę... O Jezus, ukruszyłam sobie cień. No po prostu brawo ja. Żuka. Żuk. To jest taki bardzo wielowymiarowy kolor i sobie go tutaj położę. A co? A co? Dobra, żuk sobie tutaj pójdzie na połączenie. Nie no, to jest, to jest po prostu boskie. To jest boskie. Naprawdę, jak ktoś lubi błysk, jest sroką taką jak ja, to tylko Glam Shop. Nie wyobrażam sobie niczego lepszego, naprawdę. A moja wyobraźnia wbrew pozorom nie jest aż taka, wiecie, mało rozwinięta. Ja mam wyobraźnię. No nie, nie, po prostu <sighs> szaleństwo. Jeszcze coś może po-, zapodam. Wewnętrzny kącik. Tylko co? O, to jest pytanie. Może, może, może. Coś. Hmm. Top nude? Top nude. A czemu by nie? Tu mam taki kolor. Jest taki brzoskwiniowy trochę. Myślę, że do wewnętrznego kącika będzie on dobry. I tak się zastanawiam, czy też tego glitter primera tam nie położyć. Chyba tak zrobię. Najpierw trochę po-, wezmę pędzelek taki płaski, malutki, co i wy. Położę trochę tego glitter primera, ale naprawdę ilość aptekarska. Tutaj wewnętrzny kącik. W drugi od razu też nałożę. Ale to jest mocny zapach, powiem Wam. No na lato nie, ja sobie go trochę nie wyobrażam, ale zima czy jesień to jak najbardziej. Mocny, otulający, ciepły, taki naprawdę komfortowy. Taki domowy, o, domowy, wiecie, zapach e, mielonej kawy. Mielonej kawy, takiej gorącej, parującej. To jest to, myślę. E, dobra, bio-, biorę Top Nude i w wewnętrzny kącik troszeczkę położę. Dobra. Żeby coś tu się działo, wiecie, szalonego. Ja to w ogóle jestem taka sroka, po prostu kolory, błyski, to jest wszystko to, co ja lubię. Nie każdy to lubi, ja wiem, ale ja po prostu taka już jestem. Dobra, trochę tutaj rozetrę, bo chyba się przykleiło za dużo.
No dobra. Jeszcze troszkę załamanie poprawię tym czarnym moim pędzlem, gdzie ja go wsadziłam. Właśnie to jest ten problem. A chcę jeszcze dokupić pędzle, a nawet przy takiej ilości nie mogę sobie poradzić, nie mogę znaleźć. No. Dobra, wezmę inny puchaty i po prostu podziałam tu troszkę w, w załamaniu. Nie no, to jest coś pięknego, naprawdę. Teraz myślę, że pomaluję rzęsy. Mam tutaj nową maskarę Too Faced Damn Girl, która daje no, sporą objętość, natomiast wydłużenie raczej średnie, powiedziałabym. Pomaluję nią sobie rzęsy. O, w ten sposób. Nie będę za bardzo mocno ich podkreślać, bo i tak będę zaraz doklejać się rzęsy Ardell. Demi Wispies mam tutaj jeszcze ostatnią parę. Demi Wispies Black. Mam taki set cały. I właśnie tę ostatnią parę chyba dzisiaj sobie założę. A co? Niech będzie. Też dawno nie doklejałam rzęs. Naprawdę bardzo dawno. I dzisiaj myślę, że przyszła ta pora, żeby to zrobić. Wewnętrzny kącik troszkę więcej położymy. O. Dobra. Bardzo, bardzo zagęszcza jakby te, te, te rzęsy. Ten tusz. Szczotkę ma niesamowicie grubą, można się łatwo upaćkać, ale mi jakoś się udaje tego uniknąć. Więc myślę, że nie jest tak źle. Troszkę dolne, dolne rzęsy, ale troszeczkę tylko. Nie lubię za mocno wytuszowanych dolnych rzęs. Nie wiem dlaczego, tak już mam po prostu. Ale miny strzelam, Boże, przy tym malowaniu. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Dokleję poza kamerą sztuczne rzęsy i zdjęłam już pożyczoną od córki śmieszną opaskę.
I wrócę do Was.
Troszkę rozczesałam włosy i tak by się to prezentowało. Nie mogłam się oprzeć jeszcze na dolną powiekę, położyłam, e, przepraszam, że tak pokazuję, arcymistrza, e, który to jest kolorem fioletowym, jak mam nadzieję, że widać, albo i nie, też nie. I to jest ten kolor tutaj. To jest przepiękny, bardzo intensywny kolor fioletowy. Myślę, że całkiem nieźle się wkomponował. Rzęsy są już też przyklejone. Demi Wispies Ardell, Demi Wispies Black, tak jak pokazywałam. I teraz trzeba by było coś namalować jeszcze na twarzy, w sensie jakieś ocieplenie i tak dalej. Z tego też tytułu wybiorę po prostu Wibo, czekoladkę, chocolate, dark chocolate, lovely, nie, przepraszam, to jest lovely, Matte Face Bronzer.
W taki, nie wiem, czy on taki deep, on, to jest taka mleczna czekolada i rzeczywiście pachnie trochę mleczną czekoladą. Ocieplę sobie twarz tym właśnie oto kolorem. O, tak żeby miała jakiś tam kolor. Żuchwę też troszkę, troszkę czubek nosa, trochę linia włosów e, u góry. Ok. Tak, żeby coś na tej twarzy było ciekawego. Dobra. I teraz róż. Róż z kolei będę używać z palety Sugar Peach Too Faced. I zastanawiam się, który. Otóż chyba po prostu zmieszam. Może te dwa. Te dwa tutaj. Peach Pop i Sugar Peach. I nałożę. O, dość mocny kolor. Dawno nie używałam tej palety i się odzwyczaiłam trochę, że to taki mocny pigment jest. Ale myślę, że w dalszym ciągu wygląda to dobrze. Na sam koniec, Boże, jak to pachnie, jaki ma słodki smak. Coś niesamowitego. Na sam koniec nałożę pędzlem do meteorytów wspomniane właśnie meteoryty, stara wersja numer trzy. One naprawdę się nigdy nie skończą. Mogę zaręczyć, przynajmniej ta stara wersja. Ta nowa słyszałam, że się szybciej kończy, że jest jakby taka mniej zbita. No zobaczymy, jak te mi się kiedyś skończą jednak, bo myślę, że to nastąpi, to kupię tę nową wersję. Dobra. Tak ujednolicę po prostu cały makijaż. Tak na szybko, wiecie jak to ja, bo ja zawsze na szybko. A usta, a usta. A usta to będzie tak. Konturówka z Avon Proline Lip Perfector z serii tej Mark. I tu jest napisane Full On, ale nie wiem, czy to jest kolor, czy, czy co to jest. Tak, Full On. Kolor Full On. Taki jasny, cielisty. Zaznaczę sobie kontur. Zapach trwa, niesamowita na pewno trwałość i myślę, że spora projekcja. Bardzo dobre parametry. Dla wielbicieli mm, takich przytulnych zapachów, na pewno wiadomo, nie dla wielbicieli świeżaków. Trochę spierniczyłam ten kontur, ale to nic, później poprawię. E, pomadka też z Avon, taka matowa, w kolorze Barely Peach. Nałożę.
Hmm, ciekawie wygląda do tych kolorów na oku. Tak delikatniej trochę, bardziej stonowanie, ale wakacyjnie mi się wydaje. No i dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o make-up. Myślę, że jest dość taki no, oryginalny, prawda? Taki dość no, ciekawy i też wakacyjny właśnie. Napiszcie proszę, jak Wam się podoba. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym.